Mimo nie najlepszej sytuacji ekonomicznej w kraju i na świecie, polkowickie spółki gminne notują dobre wyniki finansowe. Są oczywiście drobne wyjątki, ale na wzór wyrastają Przedsiębiorstwo Gospodarki Miejskiej w Polkowicach i Górnik Polkowice.
Udało nam się szybko przeorganizować pracę, dostosować się do nowych warunków i już w kontekście całego roku i całej działalności spółki udało się zbilansować naszą działalność. Ja przypomnę, że nie tylko usługi wodno-kanalizacyjne są przedmiotem działalności spółki. Zajmujemy się również ciepłownictwem, usługi laboratoryjne, usługi komunalne, sprzątanie miasta, także te wszystkie elementy pozwoliły nam zbilansować i lekki plus uzyskać w tym roku.
Dodatni wynik finansowy spółki Górnik Polkowice to zaskoczenie. Taka sytuacja ma miejsce pierwszy raz w jej dziesięcioletniej historii.
W przypadku klubu sportowego Górnik Polkowice to jest o tyle ciekawe, że ten dodatni wynik finansowy jest po raz pierwszy w historii tego klubu.
Trzeba każdą złotówkę oglądać i w tej sytuacji, kiedy nie przychodzą kibice, tracimy też część przychodów, to sukces generuje dodatkowe też koszty, tak? Bo zawodnicy wygrywają, cieszymy się, ale to też kosztuje, tak? No tak jak powiedziałem, Rolexów oszczędziliśmy sobie już na początku, 2 lata temu, jak przyszedłem. No liczymy każdą złotówkę. Jeżeli ktoś śledzi nasze ruchy transferowe, to też widzi, że raczej działamy oszczędnie, rozsądnie i z taką rozwagą.
W gorszej sytuacji z oczywistych względów jest Aquapark Polkowice. To nie powstrzymało jednak prezesa przed wykonaniem wyczekiwanego remontu kręgielni, a wsparcie właściciela, którym jest gmina, okazało się kluczowe.
Jeżeli chodzi o płynność w nie najgorszej sytuacji, to raz wsparcie właściciela, które gdzieś tam pojawia się w kontekście dokapitalizowania. Jest ono mniejsze niż w zeszłym roku o blisko 1 000 000 złotych, ale to jest wsparcie, które dosyć dużo nam daje. No i dwa środki pozyskane w ramach wsparcia czy tarcz PFR-owskich, czy dopłat do wynagrodzeń dla pracowników w ramach współpracy z urzędami wojewódzkimi.
Sytuacja finansowa Polkowic mimo trwającej pandemii nie wymyka się spod kontroli, zapewnia burmistrz miasta Łukasz Puźniecki.
Finansowy jest po raz pierwszy w historii tego klubu. Zarządzamy miastem odpowiedzialnie, staramy się, aby wyniki te przekładały się również na dobrą jakość usług tych spółek, co zresztą widać chociażby właśnie w ofercie, którą miasto przedstawia mieszkańcom.
A co z tymi spółkami, które gorzej sobie radzą?
Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych, jak i Regionalne Centrum Sportu i Rekreacji Aquapark Polkowice, no niestety w związku z COVID-em ucierpiały troszeczkę bardziej niż zwykle. No można powiedzieć, że to naturalne, ale robiliśmy wszystko, aby te straty, które spółki odnotowały, te dwie, minimalizować.
Tak aby też podtrzymywana była dobra jakość usług.
Dobre wyniki finansowe niektórych spółek w Polkowicach to dla gminy nutka optymizmu w tym trudnym czasie. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.